Dzień dobry! Witaj w dniu dziesiątym o szóstej rano. Nasze poranne spotkania z chemią. Dzisiaj zajmiemy się rozdziałem czwartym, kinetyka i statyka chemiczna z poziomu liceum. W tym roku C K E chce od Ciebie, abyś rozumiała, rozumiał pojęcie szybkość reakcji. Chodzi tu o to, że musisz wiedzieć, że szybkość reakcji to jest tak naprawdę zmiana stężenia reagenta w jakimś badanym czasie. I tutaj zwróć uwagę na to, że substratu, substraty to są te reagenty, które ubywają w reakcji, my je tracimy, bo one przereagowują, więc tu będzie, będzie ich ilość maleć, będzie nam ich ubywać. Natomiast produkty to są te reagenty, które będą powstawały w czasie, jak obserwujemy reakcję. Wzór na szybkość reakcji w związku z tym to będzie zmiana stężenia w jakimś badanym określonym czasie. Natomiast ten wzór tak samo można uelastycznić nie tylko na stężenie, tak jak to jest podawane zazwyczaj na lekcjach w szkole, ale również to może być na przykład zmiana masy jakiegoś reagenta, jak dużo gramów substratu nam ubyło w, w obserwowanym czasie, albo jak dużo gramów produktów nam powstało w określonym czasie. Podobnie sytuacja ma się, jeżeli chodzi o reagenty gazowe. Wtedy możemy powiedzieć, ile decymetrów sześciennych, czyli jaka objętość substratów um, ubyła w trakcie, jak obserwujemy reakcję, albo ile decymetrów sześciennych produktu powstało, jak obserwujemy reakcję. Według wymagania drugiego tegorocznego musisz umieć rysować wykres zmian stężenia reagentów i szybkości reakcji w funkcji czasu. I tutaj zwróć uwagę, że musisz umieć tak naprawdę dwa wykresy. Jeden wykres dla reakcji odwracalnej, czyli takiej, gdzie, gdzie substraty nie wyczerpują się, nie wyzerowują się, tylko ich ubywa, ubywa, ubywa i w pewnym momencie, kiedy reakcja osiąga swój ulubiony poziom substratów i w, w takim razie też określony poziom produktów, wtedy następuje ustalenie się stanu równowagi. Natomiast zupełnie inny wykres będzie dla reakcji nieodwracalnej, w której substraty osiągają poziom zero, wyczerpują się, więc już więcej produktów nie powstanie. I tutaj nie ustala się równowaga reakcji, tylko reakcja dobiega końca. Podobnie musisz umieć szkicować wykres dla reakcji zmian energii w czasie zachodzenia reakcji, dla reakcji egzoenergetycznej i endoenergetycznej oraz zaznaczać energię aktywacji do opisu efektów energetycznych przemian. Pamiętaj, energia aktywacji to jest ta minimalna energia potrzebna do tego, żeby reagenty zderzyły się ze sobą, efektywnie wymieniły się elektronami i zaczął z nich powstawać produkt. Czyli jest to, patrzymy od poziomu początkowego energii do najwyższego wzniesienia na wykresie.
Reakcja egzoenergetyczna to jest ta, w której energia wydziela się do otoczenia, więc ostatecznie mamy mniej energii niż było na początku. Natomiast reakcja endoenergetyczna na wykresie musi zakończyć się trochę wyżej niż, niż zaczęliśmy rysować wykres na samym początku, czyli energia końcowa układu będzie wyższa niż energia początkowa. Według wymagania czwartego musisz umieć interpretować zapis delta H, czyli entalpia reakcji, efekt energetyczny reakcji mniejszy od zera i większy od zera. I tutaj zwróć uwagę, że zero to nie jest zero matematyczne, zero jako wartość liczbowa, tylko to jest stan początkowy. Czyli albo mamy więcej energii niż mieliśmy na początku, albo układ ma mniej energii niż miał na początku. I w oparciu o ten zapis musisz umieć określić, czy reakcja jest egzo- czy endoenergetyczna. Według punktu piątego musisz umieć przewidywać wpływ stężenia substratów, obecności katalizatora, stopnia rozdrobnienia substratów i temperatury na szybkość reakcji. Pamiętaj, na szybkość reakcji, więc właśnie tutaj działa katalizator. Katalizator przyspiesza zachodzenie reakcji, to znaczy skraca czas, kiedy my czekamy na osiągnięcie efektu końcowego, czyli na ustalenie się równowagi reakcji bądź zakończenie się reakcji. Czyli katalizator nie wpływa na, samą, na sam stan harmonii równowagi w probówce, tylko przyspiesza dojście do tej równowagi i harmonii w probówce. Robi to przez obniżenie energii aktywacji. Musisz umieć zaplanować i przeprowadzić odpowiednie doświadczenie. Według wymagania szóstego musisz rozumieć takie sformułowania jak stan równowagi dynamicznej, czyli po prostu mówiąc, łatwiej mówiąc, harmonia, harmonia w probówce, czyli osiągnięcie takiej ilości stężenia substratów i produktów, jakie dana reakcja lubi. Ulubiony stan produktów i substratów, ulubiona proporcja produktów do substratów, to jest właśnie pełna harmonia, równowaga w probówce, czyli stan równowagi dynamicznej. Stała równowagi. Wyrażenie na stałą równowagę musisz umieć zapisywać stężenia produktów przez stężenia substratów, pamiętając o potęgach, które są odpowiednio współczynnikami z zapisu reakcji. Kolejne zagadnienie z tego rozdziału, wymaganie siódme, musisz znać regułę przekory do jakościowego określenia wpływu zmian temperatury, stężenia reagentów, ciśnienia na układ pozostający w stanie równowagi dynamicznej. Do reguły przekory. Moja propozycja jest taka. Jeżeli będą Cię pytać o temperaturę, to wpisz sobie po prostu w równanie reakcji ciepło. Czy ciepło powstało w trakcie reakcji, żeby była to reakcja egzoenergetyczna i wtedy ciepło wpiszemy jako dodatkowy produkt tej reakcji. Czy jest to reakcja endoenergetyczna i ciepło jest potrzebne do tego, żeby ta reakcja w ogóle zaszła, więc wtedy ciepło możesz sobie wpisać jako dodatkowy substrat przed reakcją.
I teraz dodanie temperatury, czyli podgrzanie układu, potraktuj tak, jakbyś, tak jakbyśmy dosypali substratów bądź produktów i przeanalizuj, jak w tym łatwiejszym przykładzie przesunęłaby się równowaga. Obniżenie temperatury natomiast potraktuj tak samo, jakby to było zabranie jakiegoś reagenta, zmniejszenie stężenia substratów bądź zmniejszenie, zmniejszenie stężenia produktów. Więc jeżeli pytają Cię w regule przekory o to, jak, jak zmiana temperatury wpłynie na równowagę reakcji, pamiętaj, najpierw musisz popatrzeć, czy jest to reakcja egzo czy endo, żeby wiedzieć, po której stronie reakcji jest temperatura jako reagent i wtedy dopiero przejść do analizy reguły przekory. Jeżeli chodzi natomiast o pytania w zadaniach, jak, jak wpływa zmiana ciśnienia bądź objętości, to tutaj proponuję Ci zapamiętać, że kiedy Cię pytają o ciśnienie lub objętość, musisz przede wszystkim przeanalizować, i teraz uważaj, mole substratów gazowych w stosunku do moli substratów, moli produktów gazowych. Mole substratów do moli produktów gazowych. Bardziej po ludzku mówiąc, musisz po prostu spojrzeć, gdzie jest więcej reagentów gazowych, czy gazówek przed strzałką, czy za strzałką, i wtedy odpowiednio przeanalizować ciśnienie i objętość, jak wpływają na przesunięcie równowagi. Kolejne zupełnie inne zagadnienie z tego rozdziału czwartego to jest teoria Brønsteda. Przepływy jednego H plusa pomiędzy parami sprzężonymi, pomiędzy sprzężoną zasadą i kwasem w obrębie jednej pary. Według punktu przedostatniego dziewiątego musisz interpretować wartość stałej dysocjacji P H i P K W roztworu. O stałej dysocjacji najłatwiej zapamiętać. Duża stała dysocjacji oznacza, że związek chętnie, mocno, silnie dysocjuje, czyli mocno daje się wodzie rozciąć na jony. Mała, wtedy jest mocnym elektrolitem. Stała dysocjacji niska, elektrolit jest słaby. Tak, ma słabą moc, to znaczy słabo i niechętnie daje się wodzie pociąć na jony, więc słabo i niechętnie dysocjuje, w wyniku czego w reakcji dysocjacji będziemy musieli zapisać strzałki w dwie strony. I teraz na podstawie tego, że masz tu wpisane, C K E wpisało wymagania tegoroczne wartość P H, ja bym to podciągnęła również pod P O H, czyli ten sam wskaźnik, tylko liczony dla, dla roztworów zasadowych. Podejdź do tego w taki sposób, że wskaźnik P H to jest określenie, opis roztworu o odczynie kwasowym, natomiast P O H, jako że będzie liczone ze stężenia O H minus, a O H minus jest charakterystyczny dla roztworów o odczynie, o odczynie zasadowym, to P O H będzie takim samym wskaźnikiem, ale dla roztworu o odczynie zasadowym. I tu pamiętaj o takich wzorach jak P H plus P O H, czyli wszystkie te, oba te wskaźniki kwasowo-zasadowe, równa się P K W, czyli iloczyn jonowy wody, który tak naprawdę ma wartość dziesięć do minus czternastej. Więc dziesięć do minus czternastej to jest po prostu to P K W.
Drugi wzór, który warto, żeby, żeby zapamiętać, to jest stężenie O H minusa razy stężenie H plusa równa się dziesięć do minus czternastej mol na decymetr sześcienny. I tutaj w zadaniach, gdzie będą kazali Ci wyliczyć pH w oparciu o na przykład zmiany stężeń jakichś roztworów albo po prostu łączenie ze sobą dwóch roztworów, pamiętaj, że pH roztworu końcowego, szczególnie w reakcji dysoc-, zobojętniania, będzie trzeba wyliczyć na zasadzie, czego wrzucili w nadmiarze, co przed strzałką zostało wrzucone w za dużej ilości, czy za dużo zasady im się wrzuciło do probówki i wtedy mamy końcowy roztwór będzie uzasadowiony, zalkalizowany, czyli będzie nadmiar O H minusa za strzałką, w wyniku czego będziemy liczyć tak naprawdę najpierw P O H, a później ewentualnie prze-, przeliczać to na pH. Czy będzie to zbyt duża ilość kwasu wrzucona na początku, czyli w nadmiarze został użyty kwas, a jeżeli tak by było, to wtedy z nadmiaru H plusa przechodzimy na stężenie H plusa w roztworze końcowym, czyli mole H plusa w przeliczeniu na objętość końcowego roztworu i liczymy sobie pH roztworu końcowego. I ostatni punkt, o którym już troszkę wspomniałam, musisz umieć porównywać moc elektrolitów na podstawie wartości ich stałych dysocjacji, czyli jest to punkt, który trochę łączy się z punktem poprzednim, o którym, poprzednim, o którym już powiedziałam, że duża wartość stałej K równa się mocny elektrolit, mała wartość stałej K równa się słaby elektrolit. W tabelach maturalnych masz dwie tabele maturalne ze stałymi dysocjacji. Stała dysocjacji K A i stała dysocjacji K B. K A tyczy się roztworów o odczynie kwasowym. Nie sugeruj się tym, że tam jest, tam w większości są wpisane kwasy, bo tam jest chociażby fenol, który nie jest kwasem, ale zachowuje się jak kwas, jest alkoholem. Więc łatwiej będzie zapamiętać, że stała dysocjacji K A jest wskaźnikiem roztworów o odczynie kwasowym. Natomiast stała dysocjacja oznakowana K z indeksem dolnym B będzie wskaźnikiem mocą elektrolitu, ale dla roztworu o odczynie zasadowym. Nie tylko dla zasad, ale dla roztworów o odczynie zasadowym. To wszystko na dzisiaj. Cały rozdział czwarty omówiliśmy. Dziękuję Ci, że spędziłeś, spędziłaś ze mną dzisiejszy poranek i zapraszam Cię tak samo jutro na szóstą rano. Trzymaj się ciepło. Cześć!